Tak?
Ty czekasz na taksówkę może?
Tak.
A dokąd jedziesz?
Poza miasto.
Do domu?
Tak.
Mój kolega powiedział, że jesteś mega ładny, dlatego podszedłem.
Nie no, mam chłopaka.
A nie ma go teraz. Nie ma go, no.
Mhm.
Kurwa, creepy w chuj. Co? Wykorzystał sytuację? Wy nie widzicie w tym nic złego, co ten chłop kurwa powiedział? Dla tych, którzy nie widzą, że coś było w tym złego, to podbijasz do dziewczyny, jeżeli ona w pierwsze 10 sekund rozmowy mówi ci sorry, ale mam chłopaka, to to jest nie, adios, idź sobie, zostaw mnie. A nie takim creepy głosem mówienie, ale go tutaj nie ma, hehe. Sama tu taka jesteś, na ulicy, w nocy, taka bezbronna, hehe. Nie robimy tak, nie robimy tak. A dla dziewczyn samo powiedzenie mam chłopaka, jak widzicie, dla niektórych może być niewystarczające. Mówimy stanowcze, nie, zostaw mnie, odejdź, czekam na taksówkę. Mówicie od razu, że jesteście z kolegą, koleżanką, ktoś po was przyjeżdża, znajomy. Cokolwiek. Dzwonicie do kogoś, zawsze najlepiej też być na telefonie z kimś, wysyłacie komuś lokalizację i gaz pieprzowy jest fajny, w sensie do obrony, tak z siebie samej. No i są czułe punkty u facetów, w które możecie celować na samym początek, jeżeli już ma dojść do jakiegoś ataku na was w obronie, jaja, splot słoneczny, w nos, będzie git. Nie jaja, jaja. A jak kobieta się przyczepi, to co robić? Tak samo. Powiedzieć nie, zostaw mnie, gaz pieprzowy. I słabe punkty kobiety to cycek? Cycek boli, ale nie wiem, czy to słaby punkt. Wiem, że w cycki boli, ale nie wiem, czy to jest słaby punkt. Skąd wiesz? Bo się biłyśmy z siostrą po cycach. Byłyśmy małe i trzeba było się bronić, to w cyca i rura do drugiego pokoju. No i dlatego ani ja, ani ona nie mamy teraz cycku. <laughs> Także uważajcie.
Ale Kamil no trzeba to powiedzieć otwarcie. Powiesz, o, 4-5 godzinek dziennie, co to jest? No to kurwa, streamuj se, stary, 4-5 godzinek dziennie.
Nie. Ale niesmak poczułam. Poczułam taki niesmak, no. Czemu? No bo ciężko jest powiedzieć, że streamer zachorowuje się streamując codziennie po 4-5 godzin w ciągu dnia i że jakby wiadomo, że mentalnie jest to wymagająca praca, niosąca za sobą dużo jakby różnych konsekwencji gdzieś tam w głowie dla ciebie, ale jakoś ciężko kurwa mi powiedzieć, że ktoś się strasznie zachorowuje tyle godzin pracując, zarabiając taki pitos. To jest tak, jakbyś lubisz grać na komputerze i możesz jednocześnie na tym zarabiać. W sensie ta praca w jednym względzie to jest przyjemność i normalni ludzie nie mogą sobie pozwolić na to, żeby lubić swoją pracę nawet w tak dużym procencie. Zarabiają z tego dużo mniej, a często też ciężej pracują i w porównaniu z tym, no to taki trochę dream job to jest streamować i zarabiać tyle siana. No nie wiem, po prostu czuję dyskomfort, słysząc to. Nie wiem, mój dostawca pojechał do parku. Dlaczego? To nawet nie po drodze. Pojechał zjeść moje jedzenie, o nie!
Nie jedz mojego jedzenia. Tam były naleśniczki. Wiecie co, no zadzwoniłabym do niego, tylko że pan się nazywa tak, że czuję, że się z nim nie dogadam. O, tak, tak czuję. Nie tylko po imieniu, po zdjęciu jeszcze oceniam, że się z panem nie dogadam, bo to troszeczkę starszy pan. Wygląda na Gruzina chyba. Dużo Gruzinów teraz pracuje na Uberze. No i stoi w miejscu od 10 minut. Nie wiem, no ja zrobię refund, kurwa, tej dostawy, no. Może zawału dostał w parku? No w sumie się nie rusza. W sensie na mapie, że się nie rusza. W sensie, że GPS się nie przesuwa. To też źle zabrzmiało, kurwa. Nie chcę do niego dzwonić. Nie lubię z obcymi przez telefon rozmawiać. No i czemu on tam stoi w miejscu, no? A ile czekasz na dostawę? No coś koło 3 godzin. Dobra, dam mu jeszcze 10 minut. Na pewno ma jakiś ważny powód, żeby jechać do parku i stać tam tyle czasu. Będę miała swoją wielką firmę, będę panią prezes, będę chwalić publicznie, a krytykować w cztery oczy. Ale coś czuję, że tej krytyki będzie kurwa więcej. Jak ty chcesz krytykować, jak nawet dostawcy nie umiałeś opierdolić, nauczy się. O kurwa, ja mam jakiś taki matczyny odruch. Jak widzę coś takiego, to się przestraszyłam, że oni jak się przewrócą, to głowami wpadną na skały i się zabiją. Jezus Maria. Wy nie macie czegoś takiego, że na przykład jak widzicie dziecko w jakimś miejscu publicznym, które wiecie, jest już takie, że se może samo chodzić, no nie? I ono sobie gdzieś tam samo chodzi i nie wiem, rodzice na przykład go na chwilę nie widzą i to dziecko przychodzi gdzieś, na przykład mogłoby się uderzyć w głowę o jakiś kant, jak się bawi i ja mam takie, o Boże, trzeba je uratować. O Boże, one sobie zrobi krzywdę. Ja chyba będę strasznie nadopiekuńczą mamą. O ile nią będę. O ile nią będę, bo poród jest straszny. No, trzeba najpierw urodzić. Nie wracajmy do tego tematu. Później przez 2 dni chodziłam koło Remka i mówiłam, Boże, przecież te porody to takie straszne. Miał przejebane. Ej, ten dostawca do mnie napisał, główne drzwi nie otworzy. Szkoda, spadaj. Ja kurwa screena robię. Nikt mi nie uwierzy. No ja pierdolę, napisał mi szkoda, spadaj. Pisałam mu, żeby zadzwonił domofonem. O kurwa. Jak się wystraszyłam. Zadzwonił domofon, ale mi się nogi trzęsą, ja pierdolę. Zadzwonił domofon. Podchodzę, patrzę w Judasza, a tam nikogo nie ma. Myślę tak, ja pierdolę, stoi kurwa za rogiem z jakimś łomem, żeby mi przypierdolić w łeb, nie? Że mu drzwi nie otworzyłam. Ja kurwa uchylam te drzwi i tak. Tak uchylam. Jak mi się ręce trzęsą, ja jestem niedostosowana do życia w społeczeństwie, co jest? Na pewno mi napluł kurwa do naleśników, nie? Na pewno kurwa mi napluł. Ej, ale no, łapki mi się tak trzęsą. Psychiczna jesteś? Nie jestem psychiczna, kurwa, no. Gratulujemy zakupu. Nie zapomnij ocenić. Oj, na pewno ocenię. O kurwa. Mamy kompot, z którego też się troszeczkę wylało. Ale mi się nogi jeszcze trzęsą, kurwa! Katarzyna, to była jedna interakcja z obcą osobą. Uspokój się. Idę też odłożyć gaz pieprzowy.
Ja to nie wiem, czy ze mną jest wszystko ok. Wiecie, nie wiem. Jadę jutro k***a na zakupy, dokupię sobie tyle żarcia, żebym nie musiała ani zamawiać, ani wychodzić z domu przez miesiąc. Tak, tak zrobimy. Pojebana jesteś? I co z tego, że poszłam na niego z gazem pieprzowym? Kurwa, jakby chciał, to co? No. To było tylko do samoobrony. Jakbym go zobaczyła z jakimś łomem albo ostrym narzędziem, to dopiero wtedy bym użyła. Nie mam pojęcia, co się ze mną dzieje, ale ja myślałam już dzisiaj, że do szpitala chyba pojadę. Tak mnie bolał brzuch. Nic mi nie pomagało, rozumiecie? Tabletki, herbatki, termofor z kota, nic. Dziecko, ciąża? Nie, to właśnie odwrotność ciąży mam to, co teraz przeżywam. Ta, mam okres, ale jakiś taki kurwa turbo, mam turbo okres. Ja dzisiaj tak, śpię se, nie? I budzę się i mówię, zsikałam się. No kurwa, jeszcze nie jestem chyba taka stara, ale to nie zsikałam się. I jeszcze czegoś takiego nie miałam, żebym się obudziła z myślą, że popuściłam, nie? Powiem wam, nieźle było. Tak, przypływ był Morza Czerwonego. Tragedia. Ej, i mam rozkminę. Są ludzie, którzy się boją krwi, no nie? Że mdleją, jak widzą krew. Czy kobieta może być taką osobą, która się boi krwi? I wtedy jak ona sobie radzi z okresem? Nie radzi. Kobieta, która się boi widoku krwi, zobaczyła to, co się u mnie dzisiaj dzieje, to dwa zawały, hiperwentylacja gwarantowana, nie? Ja bym dzisiaj mogła zostać honorowym dawcą krwi w jeden dzień. Kobieta od małego zaczyna miesiączkować, przyzwyczaja się do tego widoku. Powiem ci tak, mam 25 lat, jeszcze się kurwa nie przyzwyczaiłam, że mnie napierdala brzuch co miesiąc. Ja co miesiąc prowadzę dyskusję z Remkiem, dlaczego świat jest niesprawiedliwy i czemu mężczyźni mają lepiej. Pod względem biologicznym oczywiście. I ja bym strasznie się chciała z wami zamienić.
A huge proportion of people who are seriously disaffected are men. Most people in prison are men. Most people who are on the street are men. Most victims of violent crime are men. Most people who commit suicide are men. Most people who die in wars are men. People who do worse in school are men. It's like, where's the dominance here precisely?
Według ciebie, czym byś się zajmowała, jakbyś się urodziła w średniowieczu?
Pasłabym krowy albo świnie i wyszłabym bogato za mąż. Ta, to jest plan. Za rycerza bez kitu. Wyszłabym za mąż za bogatego rycerza na białym koniu. Proste. No.
Ale on kurwa nie wie, co on mówi nawet. O stary kurwa! Stary! Nie uderzyłem jej! Nie uderzyłem jej, nie! Nie kurwa! Misiu, co jest? Ej! Misiu, co się stało, kochanie? Co się stało, misiu? Misiu, co to? Tazy, kurwa, ej! No tazy do chuja!
I właśnie to było jakieś dziwne zamieszanie. Ktoś tam tą dziewczynę uderzył, chyba ten Taz, bo on tam chyba przeprasza za to. Tej dziewczynie krew z nosa leci, potem oni się kłócili, tam ich policja spisywała, czy ich rozdzieliła. Ja nie wiem, o co tam chodziło. Chciałam zobaczyć dzisiaj pełny materiał, no nie? W sensie woda z tego, żeby ogarnąć, o co tam chodziło.
Boże, kochanie moje najdroższe.
Mila, przepraszam!
Nie, nie ma.
Biedna. Ej, ale w sensie reakcja chłopa na to, nie? Jakbym miała sobie wyobrazić, co by się stało, gdyby ktoś nie wymierzył dobrze do mnie odległości i by mnie, nie wiem, trącnął nawet i miałabym sobie wyobrazić, co zrobiłby Remek wtedy, to Remek by nie był taki miły. Tak mi się wydaje. Sprawdź. Kiedyś siedzieliśmy na imprezie w klubie i jakiś gościu, w sensie ja siedziałam z jednej strony na kanapie sama, a Remek siedział po drugiej stronie z kolegą na kanapie i sobie tak gadaliśmy i ja sobie tam na chwilę siedziałam w telefonie, coś sobie tam robiłam i do mnie się dosiadł jakiś typ i zaczął do mnie tak blisko mnie siedzieć bardzo. A ja mówiłam mu, żeby się odsunął, no nie, że to mój comfort zone i bardzo proszę, żebyś się odsunął troszeczkę. On, ale no co ty? I jeszcze bliżej mnie siedział. Ja taka nie bardzo jestem chętna, żeby ktoś koło mnie blisko siedział, także... I ja tylko się obróciłam, popatrzyłam się na Remka i za 5 minut później już musieliśmy wyjść z klubu. Już nie chcieliśmy tam być już. Tak postanowiliśmy. A jak widzę tą dziewczynę, to fajnie, że on do niej tak i się o nią martwi, ale że jakby on nie ruszył na tego typa, to aż mam takie dziwne. W sensie, nie wiem, czy mnie rozumiecie, w sensie, że spodziewałabym się innej reakcji, o.
Pierdolę czapkę. Nara! No macie, ale content.
A oddał mu ją?
Czapkę mam. Poszedł sobie, nawet mnie nie goni, kurczę.
Ja pierdolę, jakieś dziecko wraca do domu, a ten nie kurwa napada i mu czapkę zabiera. Co to kurwa jest?
Tak boli od środka wszystko. Czuję się źle.
Mnie też kurwa, ja cię rozumiem. Mnie też tak od środka boli, że mam ochotę kurwa wyjść, nie? Tylko że nie chcę wychodzić z domu, więc zostaję, ale no kurwa, tak mnie boli brzuch. Od środka, tak tu.